Właśnie zrobiliśmy tokarkę, bo musieliśmy dorobić tuleje, bo zgubiliśmy od przedniego koła i dwa dni byśmy nie mogli jeździć. Dostaliśmy od jakichś sympatycznych chyba Austriaków tuleje do Aprilia, no ale do starszego modelu. A teraz wykonaliśmy bardzo prostą tokarkę, dzięki której żeśmy e,
I jest dostosowana tulejka z Kawasaki.
z Kawasaki z tylnego koła prawdopodobnie będzie działać. Jeżeli systemy ruszą i będzie działała kontro- ta e, A B S, to, to jak, jak to się uda, to trzeba zagrać w totolotka.
No patrz.
Kurde. No to...
Chociaż, wiesz co, ona ma taki mikro. Chociaż wiesz co, powiem ci, że to jest błąd statystyczny prawie.
No z, zaraz zobaczymy. Jeżeli to, jeżeli zaciski podejdą i nie będą
Zawodowcy po prostu, nie no.
nie będą haczyć.
Nie, jest idealnie, jest, jest idealnie.
Ciekawe, kto jedzie pierwszy na trening.
Dobra, składamy. Tu masz ten młotek. Trzeba mocno.
O. To musi być w pionie i teraz jest Kawasaki z Aprilią Wisz.
Mezalians.
Ja zawsze wożę różne rzeczy i to zawsze się przyda. I to się zawsze przyda.
To jest niewiarygodne, to jest, to jest naprawdę.
I to jest to.
Ale ten kawałek, co odcięliście, by teraz był świetną podkładką pod śrubę w razie draki.
Nie?
No.
Patrz, odciąć taki numer. Rozumiesz?
Za pomocą klucza tulejkę żeśmy wsadzili skracaną tutaj, przytrzymali w ten sposób i zrobiliśmy to kareczkę.
I zrobiliśmy tokareczkę.
Bzik i pięknie się tamtą tylko tulejkę żeśmy skracali. Proszę, jaką ładnie pierścień żeśmy
Ucięli.
No mistrzowie.
ucięli.
Spróbuj to zrobić ręką.
A to nie pasuje do naszego tytułu.
Amulet z tego zrobimy.
Tak, to ja myślę, że to trzeba na szyi nosić.
We, weź yy, od yy, prawej strony masz yy, półtora czy tam dwa milimetry, a tam masz na zero przecinek jeden.
Widzę, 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 widzę. Widzę, widzę, widzę.
No ją trzeba po prostu zrobić znowu.
Ale czyli już nie, nie tokarzyć, tylko...
Nie, to każdy dalej, tylko że tylko, yy, tylko iść idealnie po, po
Tokarzysz, tokarzysz, bo musisz mieć równą powierzchnię.
Krawędzi.
krawędzi.
No to jest poważne, to jest metalowe.
O Jezu. O Jezu.
Tyle, żeby, żeby on wręcz go dobił.
Ale krawędź jest perfekcyjna.
Krawędź jest idealna.
Czy to zawsze musi tak wyglądać? dwudziesta druga czterdzieści.
Tak.
Panowie, wczoraj przyjechaliśmy o
Nie, to powinna być trzecia dwanaście.
Słuchaj, jesteśmy, jesteśmy tutaj na wakacjach.
czwartej, o czwartej w nocy.
Dla przyjemności.
Odpo... Dokładnie.
Jakie, jakie wakacje? To jest ciężka praca.
Dobra, pal, pal grata, zobaczymy.
Mamy.
Tak, tak, bo jest, bo jest rejs włączony.
A to teraz włączymy,
Ale
A
wyłącz rejs.
poczekaj, e, tak.
ten A B S, co to jest teraz?
To jest, a, bo jest tylnego koła, bo to na rejsie nie
Tak.
A, okej.
ma... E, a, to jest nie ten, ten.
Dobra.
Roli już zgasł, ale teraz zobacz, czy się...
Ważne, że jest w sandałach.
No nie no, w końcu gamonia.
Ważne, że są sandały. Ale działa.
Nie, naprawdę, to jest...
I ja uważam, że ta tulejka jest dużo lepsza niż ta, która tutaj była wcześniej.
Ona zmieniła.
Ja cały czas uważam, po tych wszystkich poszukiwaniach dzisiaj, że może tej tulejki w ogóle nie było. Ja wiem, że ty mówisz, że to jest niemożliwe.
Niemożliwe. Ja się znać, jak widział wyjeżdżać.
Myśmy tutaj, kurde, na czworaka przychodzili po tym padoku.
I leży tu w rogu pod oponą.
To jest inna liga dla skrzyni biegów.
Ale Mikołaj, Mikołaj, w tym działa skrzynia wiele lepiej niż B M W.
Miliard razy inna. Tak? Ten quick shifter, no, pięknie to wszystko wchodzi.
Jedynka, dwójka,
No, no to nie, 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 to ja dwójkę tu wrzucam.
tu, tu, tu jedynka znowu, tu dwójka, tu znowu jedynka, dwójka.
Wariat.
Ale to jest mój motocykl, zdecydowanie. Znacznie lepiej go czuję niż B M W.
Tak?
No.
Lepiej?
Sto razy fajnie. Ale to też...
Duży? I stabilny chyba przez to.
Może też dlatego, że ja też jeżdżę Aprilią, nie?
A, może.
Ale czuję w ogóle, dla mnie to jest jedna jazda na tym motocyklu.
Tak?
To są amatorzy, oni nie znają w ogóle flag. Była, była, była szachownica, przejechali.
Oni przejechali, tak.
Czerwone, przejechali. To jest po prostu totalny rookie.
Dopiero siłowo słabej było widać.
Kurde, obydwaj
To było dobre okrążenie.
E, powiem ci tak, Szymon. E, najlepszy, najlepiej mi się na tym.
Lepiej niż M-ką?
Lepiej niż M. Zawieszenie tu są, tu coś, ty, tutaj skalpel. Kurde, tak jak właśnie wiesz, jest tu coś.
Może bardziej turystycznie, ty lubisz może bardziej takie wygodnie, wiesz.
Może ja lubię bardziej turystycznie, ja wolę to przewaga elektronicznych zawieszeń moim zdaniem. Strasznie się ucieszyłem, bo sporo tańszy.
Nie, no to ja, ja jestem... Ja jestem zakochany w M C, absolutnie.
Ja wiem, że to by się G M K.
Dla mnie, i jak ja wsiadłem na to, to czuję, że to jest moja bajka.
No.
I to jest, słuchajcie, najpiękniejsze.
To na tym fajnie się czuję i czuję wind.
Trzech różnych ludzi, trzy różne zdania.
Już zupełnie, zupełnie jakoś tak zacząłem ten tor inaczej, chociaż sko skoczyłem na tą sesję, ale taki ułamek coś mi się zaczęło otwierać w głowie.
A jedziesz Aprilka.
Poczułem, że ona mi coś daje, coś czego mi B M W nie dawało.
Ale...
Ale M K, no nie, no dla mnie to w porównaniu z tą, no to to jest w ogóle
Dlatego nie ma motocykla uniwersalnego, wiesz, każdy ma.
Nie, ale Szymon, przewieź się teraz, jak wszystko działa, tak?
przepaść.
To żeśmy poustawiali. W sensie takim, że wtedy walczyłeś.
Nie, ale, ale czujesz, jak ona lżej, o ile się przekłada z win.
Przekłada się lżej.
Tam, tam gdzie jest, gdzie wychodzisz na koło, tak? Tam najpierw, to tam ona moment po prostu.
Tak, nie, no to, to czuć. Nie, hamulce. Ja czuję hamulce i szybkie zmiany zakrętów.
Nie.
Natomiast zawieszenie w tej chwili, tak jak tu jest, nic nie ustawialiśmy i zawieszenie w S elektroniczne, skalpel, no. A tutaj, kurde, mnie cały czas takie miałem, że to jest pod ciebie nastawione.
Nie, no to ja mam tutaj, może to jest na sto kilo.
No może się zdarzyć, jak już będę szybko jeździł, że...
Więc ta turystyka zacznie ci przeszkadzać, bo w tym momencie on potrzebny będzie coraz twardszy, coraz twardszy.
Daj Boże, żeby ta turystyka mi Marek przeszkadzała.
I taki, wiesz.
Jest jeszcze taki zapas.
Moim zdaniem M K najlepiej jeździ.
Nie, bo nie jeździłeś S tysiąc R M w takiej pełnej sesji zdrowej, gdzie wszystko działało, a nie, że wiesz, ustawialiśmy tuż przed wyjazdem, a potem jeszcze nie miałeś naklejki.
No to pojadę S Ale wiesz, aerodynamika, wiem, że mi dociska przednie koło, że są skrzydła, ja po prostu idę i dociska, mówię.
Szymon, nic ci nie dociska.
Te skrzydła kosztują czternaście tysięcy, jak mają nie dociskać?
No nie, nie, nie. No nie, no skrzydło za czternaście musi.
Kieszeń dociskają na pewno.
Kieszeń dociskają, ale nie.
Właśnie zakładam,
Powiem, powiem tak, na tym poziomie, na tej chwili.
Przede wszystkim innymi biegami jadę.
że, że właśnie
Ten motocykl jest dużo szybszy.
Bo jest zawieszenie, bo jest e, przełożenie krótsze w M C. W M C masz zębatkę z tyłu chyba e, większą i przez to ona ma krótsze biegi.
Moim zdaniem
Dlatego mi się tym lepiej jedzie.
nie, to mi lepiej się jedzie. M K jest po prostu...
Nie uważacie, że Bejca ma lepsze hamulce niż Aprilia?
Ma.
Wiesz co, ale nie dlatego, bo te hamulce są po prostu brudne.
Ma, nie? Taki spokój mi daje.
Paradoksalnie teraz Aprilia, mam wrażenie, że jedzie najbardziej opornie. Najmniej pewnie się na niej czuję, że zawias jej troszkę y, bardziej buja niż, niż ten, nie, dla mnie M K, po prostu teraz jest M K. No jestem za, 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 zauroczony. A M K Że ona idzie taką petardą.
Wiesz co, byłem tak e, zauroczony, że tamten jest stabilniejszy i daje mi taką większą pewność. No nie wiem, może drugi dzień, może lepiej się czuję. Natomiast ja się czuję z tych trzech motocykli dzisiaj niestety, albo stety, muszę powiedzieć, zwykły S tysiąc R. Najpewniej się czuję, jechałem z, w ogóle z mega zapasem, bo świeży motocykl, będę jechał ten i tak dalej. Wszystko mi pasowało.
No to ja...
W złożeniu stabilniej. Tutaj na, tym, na tych prawych zakrętach cały czas coś taki, wiesz, no nie mogłem złapać tej pewności. Teraz jest pytanie, żeby pojechać nim i spróbować się trochę napędzić. Bo teraz jestem, teraz mógłbym, teraz jestem w takim...
Ja, ja mam kompletnie odwrotnie. Ja jechałem pierwszą sesję S-ką i S-ka mi się...
No właśnie. A Szymon, nie, wie, nie wiemy, jak M K jest ustawiona.
M K jest lżejsza.
No to ci mówiłem, koła karbonowe, no.
Dużo lżejsza i ona jest tak pięknie się przekłada. Ja nie wiem, ja mam takie poczucie bezpieczeństwa na tej, na tej M C, że...
No bo to koło. Ma. Ciekawe, że jeździmy superbajkami po kurde prawie, wiesz, trzy paki na godzinę i martwimy się o po, poczucie bezpieczeństwa.
Ale to nie...
Ale nie, to jest tak. Ale tak jest. Najpewniej się poczułem na S tysiąc R R. Tutaj w Aprilii były opony drogowe wczoraj i ja mi parę razy powiozło i tak kurde wiesz, i mi troszkę wbiło w głowę, dlatego jeszcze się przywiozę na tych oponach.
No i już zostało, rysa została.
A tutaj pyk i wszystko działa, tak? Jechałem sobie w ogóle.
Nie, bo ja dzisiaj rano jechałem Aprilią, tak?
Tak. Ale jechałeś na lepszych oponach niż wczoraj.
Szymon, poprawiłeś swój czas, mojego w ogóle nie ma.
A bo ja byłem y, kierowcą doświadczalnym po, po dotoczeniu wczoraj tulejki.
I twój czas był.
Dobra, nie będę przeklinał. Staram się zachować spokój. Studzę emocje. To się prowadzi tak, jakbyś jechał skuterem. W ogóle nie czujesz czegokolwiek na tym motocyklu. Po prostu to jest absolutne masło. I wbrew pozorom odczucie jest takie, że on jest trzy razy słabszy od tego motocykla.
Tak.
Ale jedzie trzy razy szybciej. Ja w ogóle to wszystko, co mówiłem o tym torze, odwołuję. To jest równo jak stół. Ten motocykl reaguje na wszystko tak, że to jest jakaś masakra. Jest po prostu totalna nic. Tu jest jakaś rzeźnia, walka o życie, rozumiesz?
Ja zrobiłem trzy kółka, zjechałem, postawiłem.
Nie no, masa, dość. A tu jest tak, że po prostu w ogóle jadę, wiesz. I po prostu masakra. Jest, wiesz, podejrzewam, że tu jest wszystko źle ustawione z tymi zawieszeniami, bo to jest tu problem. Bo, ale dziwne, mocowo nie ma odczuwane piekła. Tylko ta płynność i to wszystko po prostu jest tak super, niesamowite.
A tu idzie jak... Fajnie, co?
Powiem ci, że <laughs> nawet lusterka mi nie przeszkadzają. Jak jedziesz na nim, wszystko się tak zgadza. Nic nie robić, nic nie grzebać.
Jeźdź.
Pełna łycha jeździć, ja się nie dziwię.
Opony kupować.
Co, nowoczesność nie jest zła?
Nie no, pozamiatał mnie.
No właśnie.
Pozamiatał mnie, to jest w ogóle, wiesz, to ja na swój motor jakbym wsiadł, to to jest tak jakbym wsiadł na trzysetkę i to taką...
No i to jest dobre porównanie.
Jakiś dramat, no.
I to jest, Marek, to co ja mówiłem, że nowoczesność w motocyklach odmienia w ogóle spojrzenie.
Dramat. Nie nowoczesność, tylko setup tego motocykla, nowoczesność nowoczesnością.
No Marek, przewieź się Aprilią, no.
Nie, nie miałem, nie miałem, nie miałem, ani razu mi się nie załączyła kontrola trakcji, a była, wiesz, pełen, pełen cuk i tak dalej, wiesz.
Ja rozumiem. Ale ona ci się załączyła, Marek, zaraz sprawdzimy. Oczywiście, że się załączyła, tylko nawet tego nie czułeś. Właśnie to jest to, o czym ja mówię.
Nic nie czuję na tym motocyklu, ja na nim jechałem, jakbym jechał w pościeli u babci.
No tak.
Tak, wiesz.
Ale kontrola trakcji działała.
Ja tylko widziałem po typach, których wyprzedzałem, wiesz, którzy normalnie mnie wyprzedzali.
Ja powiem cały czas, S tysiąc R R do tej pory jest dla mnie najbardziej przyjaznym motorkiem w tej chwili.
Naprawdę duża dawka emocji, adrenaliny i, i mnóstwo jazdy na Panoniaringu razem z Motorride'em. Jesteśmy już po dwóch dniach naprawdę, naprawdę bardzo intensywnych naszych testów i poszukiwań dalszych najlepszego superbajka Anno Domini dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Dodam tylko, że musieliśmy się nauczyć toru, więc jakby poznawanie motocykli rozpoczęło się dopiero drugiego dnia. Pierwszy dzień walczyliśmy troszeczkę, też z oponami i tak dalej, ale w, na dzisiaj ustawiliśmy opony tej samej klasy a, i można było porównywać.
Tak, mieliśmy ze sobą, e, mamy ze sobą tak naprawdę Aprilię R S V cztery Factory, na której nam bardzo, bardzo zależało i tutaj ukłon w stronę importera za udostępnienie pojazdu. I B M W zrobiło nam e, naprawdę niedźwiedzią przysługę. Jesteś, jestem bardzo zły na B M W Polska, że dali nam S-kę i M-kę. I mój świat y, runął w tym momencie, ponieważ jestem tak zafiksowany na M-kę, że, że zwariowałem po prostu. Motocykl...
Będę bronił, będę bronił e, motocykla pod tytułem S tysiąc R R. Jeździłem jednym i drugim, dam mu jeszcze szansę jutro, ale chcę jasno powiedzieć, ja uważam, że Szymon poszedł za marketingiem, łapie się na karbonowe skrzydełka i piękne kolory.
Nieprawda, absolutnie nieprawda.
S tysiąc R R, słuchajcie, jeździ równie wybitnie jak M K. Nie kupuję tego do końca, jest przełożenie inne, są, jest krótsze przełożenie, trzeba pamiętać, że M tysiąc R R ma krótsze przełożenie. Więc on jeździ w bardzo wysokich obrotach cały czas i jemu to się podoba. Natomiast jeśli chodzi o zawieszenia, wcale nie jestem pewny. Oczywiście, gdybyśmy poszli pełnym ogniem, pełnym potencjałem, może by tak było. Natomiast dzisiaj ja, Czarnucha, czyli S tysiąc R R, odbieram dużo, dużo lepiej.
Nie zgodzę się absolutnie. Dla mnie M K jest zupełnie innym motocyklem. Wsiada się na niego i tam się absolutnie wszystko zgadza pod względem e, torowym. Być może rzeczywiście, i to jest zagadka, bo mam takie Takie wątpliwość, że M K może się tak nie, nie bronić tak dobrze na drodze.
M-kę mamy też ustawioną w setupie, którym dostaliśmy. I tu trzeba się przyznać, że my tak naprawdę nic nie robiliśmy z ustawieniami. Bawimy się elektroniką, natomiast tu są zawieszenia manualne i takie zostały ustawione. Ja mówię tak, jeśli rzeczywiście tak jest, jak Szymon mówi, to znaczy, że te zawieszenia są ustawione pod niego, bo ja na S tysiąc R R jedzie mi się lepiej, bardziej komfortowo, szybciej na niej jadę niż na M C. Ale może jest tak, że właśnie są ustawione pod siebie i tobie to lepiej pasuje.
Być może. Ja wsiadam, wsiadam na M K, M K mi pasuje absolutnie od samego początku do końca. Od pierwszego włączenia biegu, odkręcenia e, rolgazu, po prostu wszystko się mi w tym motocyklu zgadza.
Ale ja dodam, co on powiedział. On powiedział, ja wsiadam, ja widzę, że są skrzydełka, ja widzę, że mnie dociska i mogę jechać pełnym ogniem.
Nieprawda.
I nagle człowiek się zmienia.
Nieprawda. Nie, jest M K robi niesamowite wrażenie, łatwość zmiany kierunku tego motocykla. E, nie wiem, ile to jest rzeczywiście tego marketingu, o którym karbonowe koła nieprawdopodobne robią.
To prawda, to prawda, to prawda, to, to, to trzeba podkreślić, że zmiana kierunków, czyli szykana taka, czy chcesz ten motocykl szybko włożyć w zakręt, to rzeczywiście i to można złożyć na kar karbonowych kół. Druga rzecz, albo w zasadzie trzecia, hamulce. Hamulce w M C wybitne i tutaj rzeczywiście to tak działa. Natomiast,
Potęga mocy na prostej. To, jak on się napędza, ten motocykl M K,
ale Szymon, on nie jedzie szybciej niż S tysiąc R R albo nie Aprilia. Nie kupuję tego.
nie wiem.
Moc. Zrobimy taki test. Na, słuchajcie, może by się udało wziąć te dwa motocykle na hamownię. Stawiam, że moce wyjdą bardzo podobne albo identyczne.
W każdym razie mnie M K kupiła, ja zwariowałem kompletnie. Cena tego motocykla jest...
Będzie go drożej kosztować.
Nie, no, to, to, to jest, to jest pewne zderzenie z taką ścianą trochę. Natomiast e, absolutnie e, jak uważałem, że zakup M-ki jest totalnie, totalną bzdurą, niepo-, nieuzasadniony, to po tych jazdach M-ką e, mam wrażenie, że ten motocykl jest naprawdę...
Szymona marketingowcy B M W zrobili. Ja się cały czas bronię, będę jeszcze próbował.
Nie, nic nie...
Natomiast chcę powiedzieć jedną rzecz, bo mówimy dużo o B M W, ale Aprilia wybroniła się dzisiaj, bo zmieniliśmy opony na wyścigowe. Pierwszy dzień był na oponach szosowych i powiem, powiem, powiem wam, że ona pływała, trochę, trochę nas wystraszyła, toru nie znaliśmy i był znak zapytania, jeśli chodzi o Aprilię.
Trochę pływała, trochę pływała, gubiła trakcję.
E, dzisiaj zmienione koła i już jest bardzo dobrze, jest fajnie, jest szybko, jest przede wszystkim mega fan z V cztery.
I ja wracam do Aprilii i uważam, że ona się tutaj pięknie wypełniła. Szybka. Szyby w B M-ach, nie wiem, czy zwrócicie uwagę, w M tysiąc R R jest normalna szyba, tu jest akcesoryjna, podwyższona, w Aprilii jest normalna. Na torze zdecydowanie lepsza by była wyższa szyba, a poza tym nie ma więcej pytań poza hamulcami. Można powiedzieć, że hamulce M tysiąc R R rzeczywiście, tak?
W Aprilii hamulce nie są złe, one są troszeczkę, mają inną charakterystykę, one troszkę później biorą, trzeba trochę inaczej je dozować, da się jechać.
Ale da się jechać bardzo szybko, da się hamow-, późno hamować.
Natomiast, natomiast kiedy przesiadasz się bezpośrednio z B M na Aprilię, masz wrażenie, że coś jest nie tak z tymi hamulcami, tak?
Tak. Tak jest, tak jest, tak jest.
To nie jest, nie jest takie poczucie tego komfortu przy hamowaniu, ale te hamulce dają radę, tak? To, to nie jest to, że to jest złe, tylko po prostu na tym poziomie jakby B M K wydaje się dużo fajniejsza, yy, jeśli chodzi o opóźnienia.
Tak.
Mi
Natomiast mówimy o M C, bo S K hamuje podobnie do Aprilii, tak, czyli wy, wy, wybitne hamulce są rzeczywiście założone do M.
podobnie, podobnie. No, zmieniliśmy też koła w, i to myślę, że warto powiedzieć o M C jako ciekawostkę. Zmiana koła tylnego z takim szybkim, trochę można powiedzieć enduransowym systemem. Włożenie tego po prostu w takie sanki i klik tego koła naprawdę na mnie zrobił wrażenie, bo nie trzeba bawić się, szukać tych tulejek, tego wszystkiego.
Zgadza się, o, dodatkowo zmiana biegów na odwrócone, bo mamy tutaj zdania podzielone, Szymon woli jeździć na odwróconych, ja na standardowych.
Tak.
Zmienia się to, słuchajcie, autentycznie w sekundę, jedna śrubka,
Jedną śrubką, minutę, Minu-, minuta z zegarkiem w ręku. To jest wykręcić śrubkę, przekręcić śrubkę.
pyk, pyk. Z sesji na sesję możesz sobie zmieniać i to tak działa, potwierdzone, sprawdzone.
Aprilia w tej odsłonie na, na Panoniaringu, ja mam takie, nie że zawód, ale ta Aprilia troszeczkę wydaje mi się, że straciła odrobinę argumentów. Tobie jedzie się nią fajnie, ja czuję się trochę mniej pewnie na Aprilii. Nadal jest to fajny motocykl, szybki niesamowicie. Natomiast sama jazda e, torowa w zakręcie, ta Aprilia, mam wrażenie, że nie jest tak, nie jest tak precyzyjna, zwłaszcza jak M K.
Torowa.
Rafał ma os-, o, o, oczywiście osobną swoje zdanie odnośnie zwykłej e, B M-ki i M-ki, S-ki i M-ki.
Jeszcze dam jej szansę.
E, natomiast mi tutaj właśnie na torze, nie wiem dlaczego, czy to jakaś taka e, mentalna, troszeczkę wyścigowa, e, wyścigowa bagaż doświadczeń wyścigowych, ta M K, wjeżdżając nią na tor, czuję, że ten motocykl jest dokładnie w tym miejscu, w którym powinien być. Ja czuję absolutną pewność i totalne zaufanie do tego motocykla. Ja mogę wjeżdżać z, z każdą prędkością w zakręt, skorygować go w trakcie. Nie mam, mam takie poczucie, jakbym ten motocykl znał po prostu od lat. Fakt, że
Szymon przepadł. Ale Miał to być grande finale, a to jest tylko semi grande finale, bo cały czas czekamy na Ducati V cztery S.
Nie jeździliśmy Ducati V cztery.
I to się jeszcze okaże. Natomiast dzisiaj e, powiem wam, że tak jak byłem bardzo nastawiony na Aprilię, tutaj rzeczywiście troszkę się pomieszaliśmy i B M K, i to też jest ciekawe, że my mamy teraz konfrontację. Wsiadasz, jedziemy jedną sesję jednym motocyklem, drugą sesję drugim motocyklem. Słuchajcie, niewiarygodne doświadczenie. Te porównania bezpośrednie robią naprawdę robotę. I tutaj, no, jazda torowa rzeczywiście B M-ki tak, ale Aprilia zupełnie się nie poddaje. Ja cały czas stawiam na Aprilię.
Nie poddaję. Ona jedzie troszeczkę inaczej. Wydaje mi się, że Aprilia w kontekście tego, co chcielibyśmy osiągnąć, nadal jest bardzo, bardzo wysoko, bo ona świetnie broni się na drodze, a na torze też jedzie wybitnie.
Tak.
To nie jest zły motocykl.
No dla mnie
On troszeczkę charakterologicznie, jeśli chodzi o jazdę naprawdę torową, jest dla mnie troszeczkę za mało jednoznaczny. Może to jest takie słowo, którego mogę użyć. On, ona nie do końca, nie do końca według mnie precyzyjnie oddaje to, co dzieje się i na torze, i to, jak ja chciałbym pojechać. Nie wiem dlaczego jakieś mam odrobinę mniejsze zaufanie do tego motocykla niż do B M W.
tu w przypadku dużego toru i dużej jazdy, bo na torze małym było moim zdaniem troszkę odwrotnie, ale oczywiście ja jeszcze raz dam szansę M tysiąc R jutro, bo jestem ciekawy, już tor znamy trochę lepiej, już jeździmy szybciej, więc jest jakby...
Natomiast ja muszę, ja muszę tak. Apri-, Aprilia jest, jest nadal bardzo, bardzo fajnym i mocnym, mocnym kandydatem, natomiast S tysiąc R R i M tysiąc R R, no ja jestem pozabierany.
E...
No, pomijam już to, że, że mi się bardziej podoba ten motocykl, bo, bo o ile narzekałem i psioczyłem na S-kę, na te plastiki, na te wykończenie, na te śruby nieobrobione,
Ach, tak, i, i wracamy do tego. Wyjeżdżasz na tor, odwijasz gaz.
to ale tak, ale M K według mnie lepiej jeździ i ze cztery razy lepiej wygląda.
Do tego ma ten sznyt.
Jest lepiej wykonana, oczywiście też ma te same y, mankamenty, jak śruba na, mocująca wahacz, która naprawdę wygląda tak, jakby ją robił chłopak w pierwszej klasie zawodówki, ucząc się...
Ale jak zmienia, ale jak zmieniasz koła, to już doceniasz jednak emeczkę, tak?
Y, tak, tak, tak. Uczył się na frezarce, ale jak zmieniam koła i te karboniki i to wszystko, no to po...
Nie, detal jest. W M C jest detal dołożony i już nie ma made in China i tu jest fajnie.
jest detal, zdecydowanie.
No więc
I, i od to, co, to, co jest innego. M-kę stawiasz przed kominkiem.
zgadza się, zgadza się.
M-kę wkładasz na zimę i stawiasz ją przed kominkiem, przed telewizorem se stoi.
Emeczkę. Tak jest. I oglądasz.
Eski niekoniecznie by się tam chciał ją oglądać.
No, no nie, nie, nie. Czarnuch, Czarnuch to jest wół do roboty, on się zgadza. Rzeczywiście on trochę wozi, on tam pracuje, te zawieszenia idą, ale jedzie. Kurczę, ja to jakby no, cały czas kupuję, jestem za elektronicznymi zawieszeniami. Będziemy jeszcze próbować
Dokładnie to. No, przejedziemy się, nie wiem, może nawet za, e, dziś, jutro, tak? Weźmiemy motocykle, pojedziemy, one mają tablicę, możemy przejechać kawałek na drogę, bo <coughs> bardzo mnie ciekawi, jak M K e, sprawi się na drodze.
na drogę.
Czy będzie mi brakowało to, czego brakowało mi w R jeden. Kiedy wjechałem na drogę gorszej nawierzchni, gdzie elektroniczne zawieszenie na pewno by się e, ładnie zachowało i obroniło, a manualne zawieszenie jednak jest ustawione tak, jak jest ustawione i po prostu that's it. To jest robota zrobiona i sobie kombinuj.
Tak jest, tak jest.
Więc y, można rzeczywiście zastanowić się, czy nie odpuścić z tego torowego charakteru M-ki, kupić motocykl tańszy, ale z elektronicznym zawieszeniem, który prawdopodobnie lepiej obroni się na drodze.
Tak.
Więc na torze masz odrobinę mniej dla mnie, bo, bo dla ciebie, ty uważasz, że lepiej jedzie S z elektronicznym zawieszeniem.
Tak, a no.
Ja uważam, że M K jedzie lepiej.
Ale jak widziałem ciebie, jak ty wsiadałeś na ten motocykl, byłeś innym człowiekiem. Ten uśmiech, ten błysk oka. Mówię, kurczę, czy to jest kwestia marketingu i tych skrzydełek? Czy to jest rzeczywiście, że Szymon czuje tam coś więcej? Ja tego nie poczułem, dam sobie jeszcze szansę, więc czas na finał jeszcze przed nami.
Ja, ale jeszcze tak, czekamy na R S V cztery, bo na, na, na V cztery S, na Ducati. I tutaj nadzieja, oko puszczamy w kierunku Torunia, bo prawdopodobnie tam uda się nam załatwić te motocykle, w odróżnieniu do innych miejsc. I, i będziemy, będziemy oglądać jeszcze i smakować ten, ten, tego świętego grala, te czerwony owoc pożądania, jak jabłko.
Tak, tak.
Teraz mogę pojechać troszeczkę takim, takim Makłowiczem, że tak powiem, tak? To jabłko na jabłoni w raju.
No zobaczymy. Ja jestem człowiekiem chodzącym po ziemi i dla mnie finalista jest tu za nami, ale oczywiście, żeby
Zobaczymy, czy to będzie takie. Posmakować trzeba wszystkiego.
sprawdzić.
Eee, chciałem coś jeszcze powiedzieć.
Mów, Szymon, masz ostatnią szansę, bo to <laughs> chyba czas na to, żeby kończyć nasz e, wywód.
Może, może to, co jest niedopowiedziane, zostanie właśnie takim naszym e, finałem tego odcinka.
Grande finale przed nami. Yo.